Teraz poruszymy temat wyrażeń wymiernych i nauczymy się rozwiązywać, bo one się będą powtarzać tak naprawdę w każdym dziale, czy tego chcesz, czy nie, to one się prędzej czy później pojawią. Sytuacja wygląda tak. Wyrażenia wymierne mają i w mianowniku, i w liczniku jakieś zmienne i ponieważ nie możemy dzielić przez zero, to musimy założyć, że to, co jest w mianowniku, czyli w tym przypadku x do kwadratu minus jeden, ma być różne od zera. I to jest po prostu ta nasza dziedzina, czyli x do, e, minus jeden razy x plus jeden ze wzoru skróconego mnożenia ma być różne od zera. Stąd x ma być różne od jeden i x ma być różne od minus jeden. Stąd dziedziną e, są wszystkie x poza właśnie tą minus jedynką i jedynką, bo gdyby to była jedynka albo minus jedynka, no to byśmy mieli zero w mianowniku, e, a tego mieć nie możemy. No dobra, no i teraz sytuacja wygląda tak. Jeżeli a przez b jest równe zero, to jest to prawdą wtedy i tylko wtedy, kiedy a jest równe zero. Czyli to, co jest na dole, w ogóle możemy pominąć, albo po prostu napisać, że mnożymy razy x do kwadratu e, minus jeden. I tyle. Czyli równanie e, wygląda dalej tak. Przepisujemy po prostu licznik równy zero. No i teraz widzimy, że jest to wzór skróconego mnożenia. X minus jeden do kwadratu jest równe zero, stąd x minus jeden jest równe zero, stąd x równa się jeden. No i niestety jeden nie należy do dziedziny, bo gdyby x był równy jeden, no to mielibyśmy zero w mianowniku, czyli okazuje się, że nie ma takiego x, a b licznik był zerowy, czyli to równanie nie ma rozwiązań, brak rozwiązań, tak? Zróbmy podobny przykład, ten sam ułamek, tylko obrócony do góry nogami. No i teraz widzimy, że w dziedzinie mamy x do kwadratu minus dwa x plus jeden różne od zera, czyli wzór skróconego mnożenia, czyli x różny od jedynki. Ciach. E, czyli dziedziną są teraz wszystkie mm, x należące do zbioru rzeczywistych z wyłączeniem tylko i wyłącznie jedynki. No i mamy tak, skoro a przez b jest równe zero, no to a jest równe zero, czyli licznik ma być równy zero, czyli x do kwadratu jest równe jeden, czyli x jest równe jeden lub x jest równe minus jeden. Teraz tutaj ta jedynka nie należy do dziedziny, więc odpada, ale minus jedynka tym razem należy do dziedziny, więc ok. Ok, stąd x równa się minus jeden jest dobrym rozwiązaniem. Bo jak sobie to podstawimy, to tutaj będziemy mieli jeden minus jeden, czyli zero, a w, liczni-, a w mianowniku będziemy mieli jeden plus dwa plus jeden, czyli cztery, czyli będziemy mieli sytuację zero przez cztery, jest to faktycznie równe zero. A dla jedynki mielibyśmy zero przez zero równa się zero i tego w ogóle nawet nie powinno się pisać. E, także taka sytuacja nie istnieje. Może być tylko i wyłącznie, gdy x jest równe minus jeden.
No dobra, co jeżeli mamy sytuację taką, czyli ileś takich ułamków dodanych do siebie, gdzie mamy różne mianowniki. No po pierwsze musimy oczywiście policzyć dziedzinę, czyli x minus dwa ma być różne od zera, x minus jeden różne od zera i x plus dwa różne od zera, czyli łącznie wywalamy z dziedziny dwójkę, jedynkę i minus dwójkę, czyli dziedzina dwukropek to są x należące do r minus minus dwa, dwa i jeden. Nie musimy pisać w kolejności. No i teraz najlepiej zrobić tak, aby po obu stronach mieć po prostu ułamek. Jak widzimy, tutaj mamy sumę ułamków, więc wciągniemy sobie to do wspólnego mianownika, aby to trochę uprościć. X minus trzy, x minus dwa przez. I teraz sytuacja wygląda tak. Jest to równe trzy x plus trzy przez x plus dwa. Teraz wymnożymy wszystko i teraz musimy wymnożyć wszystko razy nasz mianownik, czyli x minus dwa, x minus jeden, x plus dwa, czyli iloczyn wszystkich mianowników, bo gdy mamy sytuację a przez b plus c przez d e, równa się, a może inaczej, a plus b równa się c razy d, to mnożymy razy B D. I tak samo tutaj mamy mianownik i mianownik, więc mnożymy razy iloczyn mianowników. I teraz, jeżeli ten, mianow-, ten ułamek wymnożymy razy ten mianownik, to oczywiście to się skróci z tą częścią i zostanie w liczniku x plus dwa. Czyli mamy tutaj x plus jeden razy x minus jeden i to razy x plus dwa i równa się, i teraz to wymnożone razy tą część, no bo x plus dwa się skróci z tym x plus dwa. X minus jeden. Teraz po obu stronach będą wyrażenia trzeciego stopnia, tak, czyli to się wymnoży. No i żeby to rozwiązać, trzeba to wszystko wymnożyć, a coś poskracać, dostaniemy wielomian trzeciego stopnia i to rozwiązać jako wielomian. Nie będziemy teraz tego robić, bo wielomiany będziemy robić w dziale wielomiany i parametry.